Chcecie wiedzieć, jak się tak to robi? To je zrobiłam ja. Najpierw się zaczyna o tak. Więc tak, o tak, o tak, o tak. Takie ma być. Później ma być najbardziej na dole. I później tak się robi. Gdzie to się zaczyna, to tak się robi. Więc palec idzie stąd, z tym i tak. I tak ma wyglądać. Później tak od początku. Tak, tak. Najpierw jest trudno włożyć palce do środka, ale później się tak przyzwyczajasz się. I tak się zaczyna. I od początku tak, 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 tak. I z dołu o tak, o tak, o tak, tak, na dół. I o tak. I tak się zaczyna to. I później tak od początku się robi. Wchodzi twój palec. I tak ma wyglądać. Później tak. I tak się robi po prostu od początku i od początku. Nie zapomnijcie, że jak się tak robi, to się zaczyna z tej strony, a jak to przechodzi z tej strony, to się zaczyna z tej strony. Okej, zaczynam. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Jeszcze tak. Można z tego zrobić różne rzeczy. Na przykład można robić bluzę czy coś. Można nawet robić z tego rękawiczki. Ale to bierze bardzo długo czasu. I od początku tak się robi. Tak, tak i tak. Później to się właśnie na końcu twojego palca, o tak.
I cały czas tak się robi. Tak, tak. Po co mój palec nie chce tu wejść? Ha, wszedł. I tak, i tak. Tak, i tak. I prawie tu się... Czasem się tak dzieje, że jest krzywo, ale tak się dzieje. Idź. I tak. I tak po prostu się robi cały czas. Ech. Czasem się staje, że tu są dwa ekstra sznurki, ale to jest najtrudniejsze. Tak. Więc możesz po prostu użyć jeden sznurek z tego. I tak by.